Kochani, jest dzisiaj sobota. Wczoraj Krzysiu przyjechał do mnie.
Dobry. Patrzę tam.
Właściwie go przywiozłem.
Czy coś jest pod stołem?
No, trochę ma katar.
Dzisiaj zrobimy to. I boli mnie ząb.
Kaszel go też dusi. Krzysiu sobie zabrał tablet i ogląda sobie film. Bawiliśmy się klockami w wojnę,
I boli jedynki.
ale krótkofalówki się wyładowały. Ładują się, żebyśmy dalej mogli zabawę prowadzić. A Krzysia zaczyna boleć ząbek na dole. No i ten kaszelek go dusi. Dzisiaj żeśmy się umówili z Krzysiem, że robimy spaghetti. Wymieszamy to teraz bardzo fajne, niech się troszkę podusi, zaraz przykryję i będzie obiadek smaczny. Nasza kicia dostała obiadek, a my czekamy jeszcze na makaron i będziemy jeść spaghetti.
Mleko sos.
No, dzisiaj mamy spaghetti z lekko ostrym sosem do jedzenia i siadamy do jedzenia. I smacznego, Krzysiu, życzę.
Dziękuję.
Dzień dobry. Dzisiaj jest niedziela i robimy dzisiaj serniczek na zimno. Krzysiu, co my mamy już naszykowane?
Mleko, galaretka, sernik i... Nie, to jest sernik.
I to te sernik, a tam jest serek homogenizowany.
Serek, serek i sernik i mikser.
Mikser. Mikser. I kawka moja tam stoi z drugiej strony. I zaczynamy za chwileczkę wszystko mieszać.
Dobra. Nasza towarzyszka oczywiście pomoże.
A, <laughs> no to pomału już zaczynamy. Mleko jest odmierzone. Co najpierw?
7 days, ale to jest żart.
<laughs> Nie, mleczko wlewamy tu.
Tak, do miksera.
Bierz.
Tu jest środek miksera.
Dobrze, bierz te mleko.
Opa.
Bierz.
My
Pomalutku, dobrze? Bardzo się cieszę.
już
Nie otworzyłem tego, poczekaj.
odcinamy sernik.
Dobrze. Poczekaj.
Mamy sernik.
Dobrze.
Krzysiu wsypuje pomału serniczek.
Już cały.
Bardzo dobrze.
Do śmieci.
Wyrzuć to do śmieci. Bardzo dobrze.
Jeden. Teraz.
Teraz Krzysiu daje serek homogenizowany.
Bardzo słodki.
Damy biszkopty.
Mamy, tylko trochę przecięliśmy blisko.
Krzysiu, <laughs> nie szkodzi. Krzysiu, teraz układaj te biszkopty tak, żeby było ciasno. No fajnie, widzę, się robi. Serki do wyrzucenia. Tutaj nam dzisiaj na obiadek gotuje się rosołek. Będziemy mieli rosołek z makaronikiem. Jak tam gdzieś nie wchodzi, to złam na pół. Tak, tego kręcenia.
Tak, robimy i zagryzie i będzie tak. <gasps> Barty gwizdziu.
Ale nie gwizdź już. Krzysiu, bo Kicia się boi tego gwizdka, to nie tego.
A no właśnie. A patrz, gdzie go mam.
No, trzeba wezmę łyżkę, umyję.
Ale ale patrz, on nie jest tak jak trzeba.
No już. Pięknie się trzyma. Nałożymy. Rozsmarujemy. Krzysiu mi fajnie pomagał, a już mnie zagadywał w sobotę o tym serniku, ale tyle było zabawy, różnych rzeczy do robienia, że to robimy dzisiaj w niedzielę.
No nie, bo
A jutro poniedziałek znowu po Krzysia pojadę, bo tak się składa, że też będzie u mnie.
on gdzieś tu.
No i pojemy sobie ten serniczek. Okej. Aha, jeszcze myśmy... Krzysiu, wiesz co zapomniałeś? Że mieliśmy dodać boróweczki, ale to dodamy. <laughs> No, to ja je muszę jeszcze raz umyję, wiesz?
Damy lepiej teraz. Ale zdrowe sernik.
Zdrowy sernik, tak.
No.
A później jeszcze
Pyk.
jak galaretkę będziemy dawać, to jeszcze dam do galaretki owoce.
Dobra.
Dobra?
Mhm.
Oj, kawka moja już jest zimna.
A dasz mi tam?
Tak, dostaniesz, przecież jesteś tak bardzo grzeczny. A tutaj Krzysiu robi z klocków takie strzelby i żeśmy się bawili. O tak, teraz Krzysiu nalewa. Możesz całe wszystko wylać. Pięknie. I teraz weź te owoce jeszcze wrzuć do galaretki. No, rozłóż to jakoś tak jak chcesz, tak rozłóż.
A tak po prostu wezmę.
No. <laughs> Może być, no dobrze, no i super.
Tak przejść, żeby da się trochę tak zrobić,
O, tutaj daj jedną też.
że kilkanaście.
No, dobra. Bo my lubimy borówki, prawda?
No, tak dużo ich będzie.
No dobra. Teraz ja to wstawię do lodówki.
Jeszcze kilka.
Słyszysz? Do lodówki to zastygnie i możemy jeść. Tak, kochani, nakładamy teraz makaron do rosołku. Czasami robimy taki cienki, czasami taki. Naleję dla Krzysia. Ale pachnie rosołek. Dobra. Tak, Krzysiu, ja już nalewam. Dzisiaj zrobiłem na tych małych marcheweczkach. To sprzedają już oczyszczone. Na pewno będzie nam smakować. Tak, my sobie z Krzysiem usiądziemy do rosołku i na pewno Krzysiowi będzie smakował.
No.
Próbowałeś już?
I było pyszne.
Pyszne. No to ja siadam też. No tak. Jest teraz ta chwila. Krzysiu, rób swoje. Mocno. O, pięknie. Dobrze, i teraz do góry to spróbuj. Wszystko. Z jednej, z drugiej strony. Dobra, daj to. O, super wygląda, co?
A tutaj coś widać.
No to jest biszkopt. A nie bierz paluszkiem.
Mieszko? Dzięki.
Będziesz umiał to tak, zobacz. Cyk, cyk.
Będę, ale zrobię takiego.
O, i taki trójkąt zrobisz, tak? Pięknie. Czekaj, ja jeszcze muszę wziąć to do nakładania.
Jeszcze jeden.
Dobrze. Pięknie. Próbujemy, no.
Tak, Krzysiu fajnie pokroił tego serniczka. Dobrze, kochani, Krzyś jeszcze się bawi z kicią. Niedziela,
Mau!
jeszcze parę godzin jest u mnie. Spędziliśmy weekend wspaniale, różne rzeczy żeśmy robili, dużo zabawy. I dzięki wam.
To było tak długo, to pękło, ale
No dobrze, Krzysiu. I dziękujemy jeszcze raz za oglądanie.
i suby.
<laughs> Krzysiu woła, że suby, łapeczki. A jutro jest poniedziałek, jeszcze jeden dzień Krzysiu będzie u mnie. No i do usłyszenia. Trzymajcie się.